Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chciałabym powiedzieć o tak zwanych wyzwalaczach. Po angielsku często używa się sformułowania trigger, czyli coś, co wywołuje w nas bardzo silne emocje. Jest to temat, który mnie zawsze bardzo ekscytuje. Już nie mogłam się doczekać, żeby nakręcić to, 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 ten filmik, to nagranie. Dlatego, że gdybyśmy naprawdę zaczęli przyglądać się tym wyzwalaczom, to mamy ogromną szansę, naprawdę ogromną szansę zmiany naszego życia. I w ogóle gdyby mnóstwo ludzi zaczęło brać odpowiedzialność za to, co wywołują w nich inni ludzie albo inne sytu- różne sytuacje, to moglibyśmy naprawdę w krótkim czasie uzdrowić wiele rzeczy, które są no, niefajne na tym świecie. Także w dzisiejszym tym nagraniu chciałabym właśnie się podzielić e, moją wiedzą na ten temat, tym, jak ja pracuję z tymi wyzwalaczami i jak, e, jak możecie Wy we własnym życiu do nich podejść, tak żeby dla Was też stały się taką ogromną szansą e, uwolnienia tego, co gdzieś zostało zablokowane. E, więc po pierwsze, co to jest w ogóle ten wyzwalacz, ten, ten trigger? E, jest to taka bardzo silna emocjonalna reakcja, czy na przykład coś się dzieje, ktoś coś powiedział, albo coś się wydarzy, wydarzy w Waszym życiu i macie bardzo silną, nieadekwatną reakcję. I ja często właśnie spotykam się z takim sformułowaniem, że no, wydarzyło się coś totalnie nieistotnego, a ja przeżywałam to przez trzy dni, albo płakałam, albo krzyczałam, albo coś tam. I to oczywiście nie dotyczy tylko kobiet, wszyscy mamy takie reakcje, każdego z nas coś czasem wkurzy. I teraz to, co się w tym momencie dzieje, kiedy my mamy taką bardzo silną reakcję, to jest reaktywowanie emocji, które już w nas są. Najprawdopodobniej te emocje to są jeszcze z czasu, kiedy byliśmy bardzo małymi dziećmi, ponieważ jako dzieci nie mogliśmy pewnych rzeczy czuć, nie mogliśmy pewnych rzeczy wyrażać. I teraz, kiedy ta sytuacja się dzieje, te emocje są reaktywowane. Także jeśli już samo to, że na przykład Wam się będzie wydarzało coś w życiu, ktoś coś powie, ktoś coś zrobi i będziecie mieć silną emocjonalną reakcję, to naprawdę chciałabym Was zachęcić i zaprosić do tego, żebyście podeszli do tego, co jeśli to jest coś, co jest reaktywowane? Co jeśli to nie jest ta jedna wyrwana z kontekstu sytuacja, tylko to powoduje wyzwolenie czegoś, co i tak już we mnie było od dłuższego czasu. Także podejdźmy do tego, że to jest takie odtworzenie czegoś, co my już przeżyliśmy. I w związku z tym te triggery, te wyzwalacze są niesamowitą okazją do uzdrowienia. Ja bardzo lubię mówić o wyzwalaczach jako o wolności. Wyzwalacz, wolność. Dlatego, że jeśli my podejdziemy do tego, że ten wyzwalacz to jest taki portal do nas samych, to możemy naprawdę sobie zwrócić wolność.
Pytania, które bym Was zachęciła, żebyście sobie zadali w takich sytuacjach, bo a w ogóle pierwsza rzecz, jak takie coś się dzieje, to jest bardzo ważne wsłuchać się w emocje. Bardzo ważne jest zauważyć, co ja w tym momencie czuję, co zostało wyzwolone. Czy to jest strach, czy to jest złość, czy poczułam się jak byle kto, czy to jest bezsilność. Naprawdę przyjrzyjcie się, co w tym momencie czujecie, gdzie to czujecie w ciele. Okay? I pobądźcie z tymi emocjami. Pierwsze, pierwsze bardzo ważne to jest właśnie wejść w kontakt z tym, okay? Co ja w tym momencie czuję. Kolejną rzeczą, którą możecie zrobić, zacząć zadawać pytania. Ale te pytania dobrze jest sobie zadać dopiero chwilę później, kiedy pozwolicie być tym emocjom. Bo tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, e, kiedy czujemy bardzo silne emocje, to jest aktywowana w nas ta część mózgu limbiczna, tak? Czyli ta odpowiedzialna za emocje. I w tym momencie nie mamy za bardzo dostępu do tego, do kory nowej. To znaczy ona w tym momencie tak nie funkcjonuje jak, jak normalnie, kiedy, kiedy nic się nie dzieje. Więc pozwólcie sobie poczuć te emocje, a następnie, kiedy te, ta, ta pierwsza fala, taka największa przejdzie, zadajcie sobie pytania. Co mi to przypomina? Co mi ta sytuacja przypomina z przeszłości? Co mi ta osoba przypomina? Kogo ona mi przypomina, która mnie tak czy tak potraktowała? Okay? E, inne pytanie, które możecie zadać. Kiedy ja się tak czułam? Zwłaszcza w dzieciństwie. Im dalej sięgniecie, tym lepiej. To nie, nie zawsze trzeba wrócić do konkretnych wspomnień. Ale co mi to przypomina? Kiedy ja się tak czułam w podobny sposób? I kolejną bardzo ważną rzeczą, którą bardzo polecam zrobić i, i mi to w moim życiu bardzo pomogło i, i pomaga osobom, z którymi ja pracuję. Okej, to przypomina jakąś sytuację z dzieciństwa, ale teraz jak ta sytuacja jest inna? Co jest innego? Czego ja nie mogłam zrobić wtedy, ale mogę zrobić teraz? Jest to szalenie, szalenie istotne. I ja jestem tym strasznie podekscytowana, dlatego że w tym momencie następuje to uzdrowienie. Dlatego, że my wtedy jako dzieci nie mogliśmy krzyknąć, nie mogliśmy czegoś zmienić, nie mogliśmy wyjść, e, cokolwiek, no, no, czegoś nam zabraniano. Ale teraz jesteśmy już dorosłymi istotami, tak? Dorosłymi ludźmi. Więc owszem, czujemy te emocje tego, tego małego naszego ja, ale my już jesteśmy dorośli. Czyli co ja dzisiaj mogę zrobić inaczej, czego ja wtedy nie mogłam zrobić. I my wtedy przechodzimy z tej reakcji pasywnej, czyli tego typowego odtworzenia, do reakcji aktywnej. I w tym momencie, jeśli ja na tej energii postąpię inaczej, To wtedy zmienia się moje życie. Samo uwalnianie emocji, owszem, jest bardzo istotne, jest bardzo ważne, wchodzenie w kontakt ze sobą jest istotne. Natomiast kiedy my zaczniemy pod wpływem uwalnianych emocji zachowywać się inaczej, czyli robić to, czego wtedy nie mogliśmy zrobić, co nie znaczy, że to musi być przeciwieństwo tego, co było wtedy. Tylko co ja teraz, kiedy uwolniłam te emocje, kiedy ja widzę, że to, yy, że jestem teraz dorosła, co ja teraz mogę zrobić? Jak ja mogę zachować się inaczej? Może ja mogę odmówić? A może ja mogę powiedzieć głośno, jak ja się z tym czuję? Okej? Jest to bardzo istotne, zwłaszcza jeśli macie takie sytuacje w związkach partnerskich czy w pracy. Jest to naprawdę istotne, żeby się temu przyjrzeć, dlatego że bardzo często my się skupiamy na tym, że nie wiem, że mamy kłótnię z mężem albo, albo panowie kłótnia z żoną i tak, to ona jest winna, to on jest winny, jak on się zachowuje, bla, bla, bla. Owszem, to, to nie chodzi o to, żeby teraz puszczać płazem to, jak jesteśmy, jesteśmy źle traktowani, ale co mi to przypomina? Kto mnie tak traktował? Kto tak do mnie mówił? Pobyć z tymi emocjami. I teraz okej, a, moja mama tak mówiła, albo mój tata tak mówił. Ojejku, ja się wtedy strasznie czułam. Czułam się, jakbym nie miała nic do powiedzenia, jakby mnie nikt nie rozumiał. Okej, a co ja mogę teraz zrobić? Jak ja mogę teraz inaczej się zachować? Mogę pobyć ze sobą, mogę pobyć ze swoimi emocjami, mogę je uwolnić, mogę się w siebie wsłuchać. I jak ja mogę to przedstawić mojemu mężowi? Może ja mogę mu przedstawić mój punkt widzenia bez pretensji, tylko jak ja tego doświadczam, jak ja tego czuję. Czy on wtedy inaczej zareaguje? Może tak, może nie. Najważniejsze jest to, że ja to powiem, że ja to nazwę. Jak on już na to zareaguje, to już jest jego działka. To już jest, to już jest, że tak powiem, jego podwórko i to już będzie od niego zależało, co on z tym zrobi. Ale ja mam prawo powiedzieć, tak? Jak się z tym czuję. Ja często jeszcze robię coś takiego na przykład w sesjach z osobami, że jeśli dotykamy właśnie takich przeżyć reaktywowanych, dotykamy rzeczy z dzieciństwa i pojawia się coś takiego, na przykład osoba mówi: Boże, jak ja chciałam wtedy przywalić, albo jak ja chciałam wtedy się wypłakać, to ja wtedy mówię: okej, to wypłacz to teraz, powiedz teraz głośno, czego wtedy nie mogłaś powiedzieć. Albo na przykład miałam dziewczynę na sesji, która e, chciała po prostu tak machnąć ręką. Zrób tak, po prostu zrób tak. Albo innej osoby, która na przykład chciała wstać i powiedzieć nie. To mówię, to wstań teraz i powiedz nie. To jest bardzo ważne, dlatego że też naszej fizjologii, naszemu ciału pokazujemy, że ono może teraz zrobić to, czego wtedy nie mogło. Okay? Um, Innym sposobem na takie wejście w kontakt z emocjami, uwolnienie ich jest też pisanie. Jeśli, jeśli nie chcesz się opłukiwać, o czym mówię w jakimś innym nagraniu, jeśli nie wiesz, jak procesować te emocje, po prostu weź kartkę papieru i napisz tak, jak to czujesz, bez żadnego tłumaczenia tej osoby, która robi ci krzywdę, bez żadnego uduchowiania tej całej sprawy. Napisz tak, jak tego doświadczasz. Dokładnie surowe, czyste emocje. Zrobiłaś mi to, czuję się tak i wywalasz to na kartkę papieru, wyrzucasz to z siebie.
Jest to też bardzo ważne i kiedy już ochłoniesz, kiedy to z siebie wyrzucisz, możesz na to popatrzeć i wow, co mi to przypomina? Kiedy ja się tak czułam ostatnio? Czyli znowu, tak? Czyli sposobów na uwalnianie emocji jest mnóstwo. Wybierzcie te, które z Wami rezonują, z którymi się czujecie dobrze, z którymi się czujecie komfortowo, bo to Wy musicie się w tym poczuć bezpiecznie, to Wy w tym musicie się poczuć, że, że to z Wami rezonuje, ok? I jeszcze jedna rzecz, o której bym bardzo chciała powiedzieć, to jest, ostatnio słuchałam bardzo ciekawego podcastu z doktor Judy Rosenberg, to jest, to jest pani psycholog, która opracowała świetny system, który nazywa Mind Map, czyli taka mapa jak gdyby umysłu. I też bardzo fajnie tłumaczy właśnie, jak te traumy i przeżycia z naszego dzieciństwa wpływają na nas, tak? I my często sobie, nam się wydaje, że my nie mieliśmy wielkich traum, że nie było źle, no, no nie miałem tak źle, nie byłem molestowany, nie wiem, nikt mnie nie tłukł do krwi czy coś takiego. Zapominamy o tym, że bardzo często rzeczy, które się wydają błahe, które się wydają nieistotne, rzeczy takie jak na przykład znęcanie się psychiczne, mówienie po prostu przykrych rzeczy do dziecka, to wywołuje traumy. I, i doktor Judy bardzo fajnie o tym tłumaczy. I ostatnio właśnie bardzo słuchałam takiego podcastu z nią właśnie o tych triggerach, o tych wyzwalaczach. I ona podkreśliła bardzo jedną ważną rzecz. W dzieciństwie e, słyszeliśmy różne rzeczy na nasz temat, tak? W związku z tym, że nasi, nasi rodzice nie mieli przepracowanych swoich traum, nie mieli przepracowanych swoich rzeczy, nie byli w kontakcie sami ze sobą, nie kochali siebie samych, to przerzucali na nas to, czego sami w sobie nie kochali i mówili do nas w sposób przykry. Mogli nawet nas poniżać, mogli nas upokarzać, wyśmiewać się. I my w związku z tym zaczęliśmy wierzyć w pewne rzeczy na swój temat. Zaczęliśmy to przyjmować jako, że to jest prawda, że to jest tak, ja jestem zła, albo ja nic nie potrafię, albo czemu ja nie mogę tak i tak, czemu ty nie możesz być taka jak twój brat czy siostra. Jeśli często to słyszeliśmy, wydarzały się rzeczy, które nas w jakiś sposób krzywdziły i interpretowaliśmy to w pewien konkretny sposób, to na gruncie tego wszystkiego powstały pewne przekonania. I zauważcie jedną rzecz. Jak teraz ktoś w was wywołuje silne emocje, to zauważcie nie tyle, co wy myślicie o tej osobie, która w was to wywołuje, tylko co wy w tym momencie myślicie o sobie. Dlatego, że bardzo często jest tak, że my myślimy, że się wkurzamy na tą osobę, która nam wywołuje te emocje, która nas wkurza. Tak naprawdę wkurzamy się na to, co o sobie myślimy. Bo jeśli załóżmy, masz przekonanie, jestem złą osobą, ja na przykład miałam takie przekonanie, jestem diabłem, jestem złą osobą, wszystko co robię to źle. I zdarza mi się jakaś sytuacja w życiu, tak?
To to sytuacja, w której właśnie odpalało to przekonanie, czyli coś się stało i ja znowu tą sytuację interpretowałam jako, że jestem złą osobą. Czyli co w tym momencie się zadziewało? Właśnie to. Odpalało to przekonanie, które ja mam na swój temat. I ja mogłam być zła na tą osobę, która wywołała we mnie te emocje, ale tak naprawdę ona wywoływała to, co ja i tak na swój temat myślałam. Tylko dlaczego to wywołuje ból? Dlaczego to wywołuje reakcję? Bo to jest nieprawda. My uwierzyliśmy w wiele kłamstw na własny temat. My uwierzyliśmy w wiele rzeczy, które są nieprawdziwe. Bo nie ma czegoś takiego, że człowiek się rodzi zły. Nie ma czegoś takiego, że człowiek jest beznadziejny. On się gdzieś musiał tego nauczyć. Ktoś mu to wbił do głowy. Więc też zachęcam do tego, żebyście się przyglądali w takich sytuacjach tych właśnie triggerujących, yy, triggerujących, tych wyzwalających, co ja w tym momencie pomyślałam o sobie. I dlaczego to jest warto zrobić? Dlatego, że w momencie yy, tego wyzwolenia energii, tej trudnej sytuacji, zauważysz, co ty myślisz na swój temat, to masz na dzień dobry pokazane, co ty nieświadomie myślisz o sobie. Bo my bardzo często sobie nie uświadamiamy przekonań. Są pewne przekonania, które my mamy i mówimy głośno, tak? Na przykład y, ja nie umiem tego, albo y, ja to nigdy się, nie wiem, w tym czy w tym nie osiągnę sukcesu. To są takie rzeczy, które my gdzieś tam mówimy świadomie. Ale jest wiele rzeczy, wiele przekonań, do których się musimy troszeczkę dokopać. I jednym z najfajniejszych momentów, żeby się do tego dokopać, to są właśnie te sytuacje stresujące, wyzwalające w nas bardzo silne emocje. Bo one na dzień dobry nam pokazują, co my myślimy na własny temat. Okay? I bardzo często do mnie przychodzą dziewczyny, które są mamami małych dzieci i im odpala tak wiele i tak różnych dziwnych przekonań, które wyniosły z domu, więc naprawdę zachęcam do przyjrzenia się temu, ok? Często zdarzają się przekonania pod tytułem jestem złą matką. Okay? A przecież matką uczysz się być od początku, jak masz dziecko, przez całe życie. To nie jest proces zakończony. Nikt nie dostaje, nikt nie idzie do szkoły na dwa lata i się uczy, jak być matką. To jest proces. Więc skąd to przekonanie, jestem złą matką? No musiałam dziś się tego nauczyć. Ktoś mi to gdzieś wrzucił. Może kiedyś byłam tak zwaną złą córką, a teraz jestem złą matką, złą żoną. Także naprawdę warto się temu przyjrzeć, dlatego że to nam pokazuje, co my myślimy na własny temat i naprawdę, kochani, to są kłamstwa. To nie jest prawda. To są rzeczy, które my zinterpretowaliśmy, to są rzeczy, które nam wmówiono i one nie miały zbyt wiele wspólnego z rzeczywistością, bo nawet jeśli dziecko popełniło jakiś błąd, czy nie wiem, rozlało coś, czy zrobiło jakąś głupotę, to nie jest powód, Żeby mu mówić, że jest nieudacznikiem. To nie jest powód, żeby mu mówić, że zasłużyło teraz na lanie. Absolutnie, to nie jest żaden powód. Także naprawdę zachęcam Was do przyjrzenia się tym, tym triggerom, do przyjrzenia się tym wyzwalaczom. Naprawdę są niesamowitą, nies-, ma, mają w sobie niesamowity potencjał do uzdrowienia nas. Także potraktujcie je jako takie portale do samych siebie, ok? Bo to jest tak jakby, jak w dzieciństwie na przykład czegoś nie mogliście czuć, czy, czy przeżywaliście jakieś trudne rzeczy i ten proces nie mógł zostać zakończony, te emocje nie mogły do końca zostać wyrażone, to one są gdzieś w tobie zablokowane. I kiedy pojawia się w twoim życiu taki wyzwalacz, to to jest jak takie wołanie tego, tego małego twojego ja, tego, tego, yy, tej małej istotki, która mówi: ratunku, chodź tu do mnie, przytul mnie, wysłuchaj mnie, mi jest tutaj zimno, ciemno, nikt mnie nie słyszy, nikt mnie nie rozumie, mi jest tu źle. Więc wróć wtedy do siebie, posiedź wtedy z sobą, wysłuchaj siebie samego, jak ty się czujesz w tym momencie, ok? Co ci to przypomina z przyszłości, a co ty możesz teraz zrobić inaczej? I w ten sposób, kiedy też postępujesz inaczej, kiedy zaczynasz aktywnie reagować na daną sytuację, to w ten sposób też pokazujesz temu swojemu małemu ja, temu wewnętrznemu dziecku, że ono jest bezpieczne, bo teraz jest ktoś silniejszy i większy, kto się nim zaopiekuje, kto nie pozwoli, żeby ktoś więcej go skrzywdził. I w tym momencie my uzyskujemy taką siłę wewnętrzną, że nic nas nie zatrzyma, bo dajemy ją sobie sami. My już nie czekamy na kogoś z zewnątrz, że ktoś przyjdzie, że ktoś nas uratuje, że ktoś nam życie naprawi. Słuchajcie, my to mamy we własnych rękach. Ja może teraz po prostu brzmi ideologicznie, ale ja po prostu wręcz się ekscytuję tym, dlatego że no pomyślcie, no co się dzieje z człowiekiem, który zaczyna w siebie się wsłuchiwać, zaczyna aktywnie reagować na to, na to, co się w jego życiu dzieje. On jest naprawdę nie do zatrzymania. I to jest siła, która wypływa ze środka. I to jest proces, kochanie, tego się nie robi w jeden dzień, tego się nie robi w jeden tydzień. Dajcie sobie na to czas. Jeśli przez trzydzieści lat postępowaliście inaczej, to teraz trzeba to wszystko przemienić, przerobić, e, przetransformować. Także e, nie od razu Rzym zbudowano. E, bardzo Was zachęcam do przyglądania się tym, tym wyzwalaczom. Naprawdę możą, mogą być krokiem e, i sposobem, i portalem do ogromnej wolności. Także e, z tym Was zostawiam i do usłyszenia.